Cześć, witajcie kochani. Bardzo miło mi Was powitać w piękny nowy dzień, dzień, który dane nam było przeżyć w zgodzie, w umiłowaniu i w jedności, w jednym, kochani, królestwie, jakim jest królestwo naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. I dzisiejszą poranną nie tylko medytację, ale właśnie naszą modlitwą chciałabym ukierunkować względem słowa, które wczoraj wewnętrzny głos i również moje oczy ukierunkowane zostały względem honoru. Honor, jaką jest również cześć, honor, jaką również jest celebrowanie i uczczenie i ukazanie naszego zamiłowania, jak i również właśnie tej tak zwanej właśnie dla nas uwielbienia i również zaszczytu, jaki należy się na początku naszemu jedynemu królowi, jakim jest i który włada naszym królestwem niebios, królestwem, jakie przyszło z nieba na ziemię i królestwo, do jakiego Bóg woła i jest stworzone dla każdej żywej istoty na ziemi, dla Ciebie, dla mnie, dla Twojej i mojej rodziny i najbliższych. Jest to Królestwo Jezusa Chrystusa w jedności, w unifikacji, w jednym ciele, w jednego serca, kochani. I dzisiaj chciałam zgodnie ze słowem biblijnym, jakie wczoraj wieczorem i dzisiaj rano również właśnie Duch Święty utrzymał w moim umyśle i nakazał mi właśnie to słowo dzisiaj podczas naszej porannej medytacji, modlitwy wnieść i uhonorować Jezusa Chrystusa, mojego Króla, mojego Zbawiciela, mojego Pana i mojego również najbliższego lidera i przywódcę względem słowa z Księgi Rzymian 12:10, która nakazuje, aby miłować się w braterskiej miłości, ukazywać życzliwość jedno drugiemu. Bóg również nakazuje w okazywaniu tej czci jednemu drugiemu, wyprzedzając innych. Ja dzisiaj właśnie, drodzy moi, chciałabym nakazać i wołać was wszystkich, abyście ukazali miłość braterską życzliwie jedno drugiemu, poprzez właśnie tą cześć, oddanie jedno drugiemu, honorując brata, komukolwiek czujecie, skrzywdziliście albo zrobiliście zło, wyrządziliście. Dzisiaj właśnie chciałabym, żeby ten dzień był właśnie wołaniem o Boga przebaczenie i oczyszczenie. Czy to było nasza duma, pycha, buta, wywyższanie się, czy to była nasza również nieumyślna reakcja, może jakieś słowo, które kogoś skrzywdziło. Dzisiaj właśnie chciałabym, aby ta księga Rzymian, rozdział 12, werset 10, były dla Was właśnie tą inspiracją. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj uhonorowali na początku naszymi sercami, naszym życiem, naszymi umysłami, naszą duszą i również tym, co dzisiaj robimy, tym, co dzisiaj chcielibyśmy również wykonać w ciągu dnia naszego Pana i właśnie jedynego Króla, Króla Niebios i Króla Królestwa Świętego, Królestwa, które jest na ziemi, ale nie w pełni. I dlatego Bóg właśnie nakazuje i nawołuje nas wszystkich, żebyśmy wstąpili również do tego Królestwa, ciesząc się w obfitości życia przy boku prawej, przy prawicy naszego Boga, na jakim stoi nasz właśnie Zbawiciel i Król nad królami, jakim jest jedyny Król, Jezus Chrystus. Dlatego dzisiaj oddając cześć, honor i celebrując Jego imię, pozwólmy w pokłonie, w pokorze, schylając nasze głowy, uhonorować właśnie podczas naszej medytacji naszego Pana Boga, ale również pozwalając skupić się na każdej osobie i na również innych, których dzisiaj chcielibyśmy uhonorować względem ich roli, względem ich również pracy, jaką w życiu dla nas wykonali, jaką nas ukierunkowali, pozwalając uhonorować naszych również liderów, przywódców, uhonorować naszego prezydenta Rzeczypospolitej, uhonorować naszego premiera, uhonorować również liderów i przywódców poszczególnych stanowisk, jakich nasz Pan pozwolił im wykonywać i prosząc naszego Boga, aby dał im nie tylko świadomość, ale również mądrość, mądrość i roztropność i odpowiednio również postawę w wykonywaniu tych zawodów, żeby właśnie światłość i miłość braterska i bliźnia była przywódczym dla nich światłem i drogą w wykonywaniu ich zawodów, tych zawodów, żeby nie patrzyli oni na to, co dla nich dobre, a dla to, co dobre dla ogółu, dla masy ludzi i innych, którym właśnie służą, pozwalając, aby roztropność i właśnie wiedza, jak i również doświadczenie i również to dobro ogółu kierowało ich zawsze w ich sercach i w ich różnego rodzaju decyzjach, żeby ich pokora, a nie duma, nie pycha, żeby właśnie ich małość w obliczu Boga była ukierunkowaniem w ich życiu, tej właśnie roli i tej pozycji.
Pozwólmy również uhonorować naszych mentorów, naszych rodziców, naszych również pastorów, naszych braci i sióstr, którzy codziennie nasze życie dodają wartości dodatniej i pozwalają stać się lepszymi ludźmi. Pozwólmy, aby nasi nauczycielowie, nauczyciele, ludzie, którzy w nas w życiu na co dzień właśnie kierują i ukierunkowują, i ci, którzy nawet w przeszłości do tego przyczynili się, aby właśnie dzisiaj honor i cześć, jak i również celebrowanie było ukierunkowaniem w pełni naszej pokory poprzez oddanie tej właśnie braterskiej życzliwości i miłości dla każdego, a szczególnie dla tych właśnie, których nosimy w sercu i jesteśmy wdzięczni, wdzięczni za ich mądrość, jaką nam dali, za ich właśnie również ukierunkowanie, za ich pomoc w wykreowaniu nas, naszego życia. Dziękujemy i właśnie honorujemy, oddając tą braterską życzliwość i cześć. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz i to jest nasza właśnie małość w życiu, ale wielkość również człowieczeństwa, jaką Bóg nam dał, ponieważ On nam dał władzę na ziemi, żeby mądrze i roztropnie ziemią właśnie władać i do tego nakazuje właśnie Bóg, nie tylko nas samych w naszych rolach poszczególnych w życiu, do tej właśnie roztropności, do tej właśnie również małości, pokory w Jego oczach, ale również rozwagi, jeżeli chodzi właśnie o nasze role, które nadane są w życiu dla naszych zawodów, dla naszych również tytułów i odpowiedzialności zgodnie z tym, do czego Bóg nas nawołuje i nakazuje, uhonorując również wola Boga w tym, wolę Boga, nie naszą, a Jego, honorując również Boga właśnie jako Pana, który wybrał ścieżki w naszym życiu zgodnie z Jego wolą, która jest prawa, prawidłowa i najlepsza.
Dziękując również za nasz oddech dzisiaj i za kolejny dzień życia. Naszej dzisiaj medytacji i modlitwie, prosząc, aby nas nasz Bóg, Syn Boży w Duchu Świętym nas dzisiaj umocnił, wzmocnił i również chronił. Chronił w Jego sile, w mocy, w obecności, otwierając właśnie prawdziwe i prawe drzwi ku Jemu światłu, gdzie możemy być Jego żołnierzami i przedstawicielami Jego Królestwa na ziemi i obliczem światłości, do której Bóg nas nawołuje i również wzywa. Pozwólmy, aby dzisiaj ta miłość również i życzliwość były relacją nas samych, czyli również relacją zgodności z Duchem Świętym, który żyje w nas i nami kieruje. I jest właśnie tą światłością i królestwem Boga jednego, jedynego w nas samych. Jeżeli dzisiaj jest dzień, abyśmy również ukierunkowali naszą cześć i honor do bliźnich, których żeśmy zranili, pozwólmy, aby również słowo wybaczenie i przebaczenie było w naszych sercach i na naszych ustach, kochani.
Pozwólmy, aby dzisiaj nasze serca urosły w oczach Boga, żeby był On nie tylko z nas dumny, ale żeby właśnie również cieszył się na twarzy z tego, iż jesteśmy posłuszni i jesteśmy prawdziwie w Jego oczach dzisiaj odzwierciedleniem Jego serca i Jego właśnie prawej postawy jako córki i synowie i jako przedstawiciela w równi Jego Królestwa na ziemi, Królestwa Niebios, Królestwa Miłości, Królestwa uhonorowania i miłowania jedno drugiego tu właśnie na ziemi, tak jak jest to zapisane i również w pełni zrealizowane w niebie. I na sam koniec naszej dzisiejszej modlitwy i medytacji chciałabym, abyśmy głębszym oddechem, otwierając nasze serca, wznosząc nasze dłonie i wydechem unjali dłoniach blisko naszego najważniejszego mięśnia i serca, uhonorowali dzisiaj ten dzień, uhonorowali również Boga, uhonorowali jedno drugiego i nie zapomnijcie, aby oddać właśnie tą cześć w życzliwości i w miłości dzisiaj, szczególnie dla tych, którzy czujemy i wiemy, żeśmy zranili i tych, którzy właśnie potrzebują tego właśnie słowa miłości. W imię Jezusa Chrystusa, naszego jedynego Króla i Pana. Amen i namaste.